Siemano, widzę w czwartym odcinku z gry SpongeBob Kanciastoporty Cosmic Shake. W ostatnim odcinku skończyliśmy w karate w centrum Bikini Dolnego. Tam byliśmy jako SpongeBob i graliśmy w filmie, jako jakiś, no, tajny agent i rozwalaliśmy te stworki. No i reżyserem jest Skalmar i teraz musimy się udać do niego, więc idziemy. Ja pozbieram sobie trochę ich więcej, nie wiem.
Ej, mogę tamto? Mogę ja pozbierać jedno?
Dobra. Potem a, zebrałem 2,5 tysiąca na 10 tysięcy. Okej. Co gdzie mam w ogóle iść? Tam. Muszę tamtędy tutaj, nie? Tak. O, dobra. Jesteśmy tutaj. O, to są stwory. Dobrze.
Uuu, jeszcze więcej galaretki.
Jest teraz odcinek z SpongeBoba.
Wróciłam.
Rocket League odcinek już chyba dzisiaj nie będzie. Nagrałem ze SpongeBoba, bo i tak nie mam co robić, więc mogę przy okazji odcinek nagrać. A i tak muszę tą grę przejść, więc ją nagram. Więc to może będzie trochę kontynuacja, ale wątpię. Bo akurat ta część nie ma nic wspólnego od poprzedniej. Nie wiem, czy tylko udało się SpongeBobowi i Patrykowi te roboty rozwalić.
Ciężko się
Dobra. Tutaj idziemy. A proszę, ale nie mogę używać. Will już się pomylił. R1. Muszę pamiętać, że R1, bo ja klikam kółko, a kółko to jest unik. Przez to...
Gdybym chciał zobaczyć biegającego mięczaka, posłuchałbym mojego agenta i reżyserowałbym teraz Wyścigi Mięczaków 2.
O, jest. Wyścigi Mięczaków 2.
To jest film karate!
Obejrzę sobie na Netflixie, może będzie karate.
Ale chyba muszę pracować z tym, co mam. Zacznijmy od czegoś prostego.
Ja film karate.
Kop karate!
Hop karate. A, nowy atak. Dobra.
Jeszcze telefon.
X trójkąt.
Zafunduj mu kop karate! A teraz, żebyś mógł raz na zawsze udowodnić, że potrafisz wcielić się w wielkiego bohatera karatekę, przygotowałem dla ciebie małe wyzwanie.
O tak. No okej.
Bieg po dachach miasta. A teraz wyważ z kopa te drzwi i jazda!
Dobra, fajnie. Jasno.
Powinniśmy, heja, zacząć z wykopem.
Jest tak.
Łopatkę mam. Okej.
Mogę w końcu jedną pozbierać to?
Czekaj. Dobra. Dobra, dobra. Jesteśmy tutaj. Tutaj po dachach trzeba teraz skakać.
Pizza z tłustego kraba to pizza dla ciebie i dla mnie.
Ile tego jest? Tu coś może zbierzemy, tak?
Pełno liści.
Nie.
Tam są, widzisz?
Mhm.
Ja tą trampolinę.
A tu coś będzie, czy tak po prostu? Okej, czyli tak po prostu, dobra. Dobra. No fajna to umiejętność jest akurat.
Uuu, jeszcze więcej galaret.
Podoba mi się. No, to jest moich, no to coś dobra. Oho. Dobra, dobra. X, trójkącik.
To jest.
O mój. Okej, to tak jakieś takie dość. Oho.
Od czego są przyjaciele?
Okej. Tutaj tak miało wyglądać.
Czy masz jedną Bartek?
Uj,
Ja pitole, jakie.
masz wciąg. A niech to kark.
Dobra.
Moje kończyny są jeszcze bardziej gąbczaste niż zwykle.
Aha.
Mam nadzieję, że Cassandra ma rację. I te wszystkie bijatyki doprowadzą nas do Sandy.
Nie, nie tak. Co ja robię? Lecę od razu tu. Okej, jednak nie.
Muszę go zabić, bo nie, to tak nie każdego trzeba likwidować. A, tu.
Ile masz tych kulek?
No. Tak. O yeah.
Od czego są przyjaciele?
Tak. O nie, no czemu?
Ale nie chcę się nie
A to było dobre. A, olejmy go na razie. To trzeba się skupić. Dobra, to łatwe, trzeba kliknąć X po prostu i tyle. Dobra, oho. Jakieś nowe gluty. Mhm.
Te małe wydają się szybkie i głodne.
Tak, to nas łączy. To znaczy nie szybkość.
Teraz ty.
Ale chyba właśnie jej potrzebujemy, żeby im uciec.
No.
Wykopać mi ich z mojego planu!
Chociaż mało.
Oho. Okej, tak.
Nie bierz tego do siebie.
Okej. Ten kopiec ma duży zasięg ma dosyć. Więc znajdź asystentkę.
A teraz moja asystentka na ciebie czeka.
Okej. Pewnie z kalmara asystentkę, nie?
Zamieszajcie z wścibskimi paparazzi.
Albo plankton. Albo tego robota.
To jakiś ramen, nie, ale z pomidorem to nie normalne takie coś.
No i właśnie, za film spadł.
Czekaj, panie Sponge!
Mogę tamto uzbierać.
Później.
Słodka i lepka.
Czekaj, bo skakaniny, to ile tych kulek można pozbierać sobie.
Ja ile masz tych kulek?
Czekaj. Nie, pomylił mi się guzik. Ajajaj.
Mi się te guziki mylą.
Sigma. Mogę tam?
Czekaj. Muszę najpierw tu wejść.
I tam są krótkie.
Nie mogę tu wejść. O my god.
Się wchodzi.
Muszę teraz znów tutaj wejść, okej. Kółko to jest unik. L1, trójkąt to jest... Okej, tam muszę wejść, okej.
A czemu Patryk idzie cały czas za tobą?
Okay. Za kim wyjść? Znów mi się pomyliło. Teraz R1. Jaki? Ja mądry. Mi się mylą te guziki. Trójkąt, trójkąt. Nie, to jest taka jedyna gra, którą mi się guziki tak mylą. To nie są jakieś trudne kombi. O majty złote, to akurat przydatne.
Koniec z odpadami.
No i te złote.
Dobrze, to zauważyłem.
Chcę tylko spróbować.
Ale fajny mod.
Mogę?
Majty.
O dobra, to jest asystent. A, ona, okej.
Hej, mały żółty i gąbczasty! Na planie chowa się wielu paparazzi, którzy chcą zszargać reputację reżysera.
Córka pana Kraba.
Wydaje im się, że coś zwąchali. Ale to raczej ich własny zapach.
Okej.
Byłoby naprawdę pięknie, gdybyś mógł odwrócić ich uwagę za pomocą swoich wymyślnych ruchów.
Ale fajnie.
Nie oprą się mojemu wdziękowi.
Okay. Aha. Ale zdjęcie ładne.
<laughs> Ale ładne. Co? <laughs>
Znajdź 5 ukrytych paparazzi. Okej, okej.
Jakich paparazzi?
Paparazzi to są tacy, którzy zdjęcia robią.
Tak jest!
Okej, spamić X-em.
Super!
On ci robi zdjęcia?
Mhm. Dobra, jest.
Super!
Bo co?
Broń się!
A kolejny, tam jak kolejny, to pójdźmy najpierw tutaj.
Trochę dwa bloki.
Tak jest! Tak jest!
Działa
Tak jest. O, jaka Sigma. Super.
Super Sigma. Super Sigma. Ej, patrz, Super Sigma.
Mhm.
Uuu, jeszcze więcej galaret.
Dobra.
Czy mogę to ja drodze?
Super!
Kurwa.
Tak jest!
Tak jest. Dobra, dobra. Dalej, dalej, dalej. Tu bym weszedł. O, tutaj tędy, tak. Czekajcie, ja tu wejdę. Okej. Dobra. Tu, tędy mógłbym przejść tymi drzwiami. Czekajcie, to się zbiorę.
Ale klejąca.
A tymi drzwiami raczej nie mogę, nie? Nie, nie, nie.
Dwa śmietników.
Okej, tu kolejny jest w śmietniku.
A skąd wiedziałeś, że jest śmietnik? Takie małe?
Super!
Oh yeah, dobra, spamić szybko, dobra, udało się.
Patrz, kurczaczek.
Mhm.
Pan kurczaczek.
A tak można te drzwi otwierać, dobra. Tu jest ostatni w sumie, więc no też mogłem otworzyć, okej.
To wszystkie są.
Jestem zbrojony, okej, okej. Teraz ostatni.
To wszystkie.
Tak jest!
Tak jest.
To wszystkie.
Super!
A Filipy,
Udało się, panie Sponge!
Dobra, udało się.
Teraz ochroniarz pana przepuści.
A on ich przepuści? No dobra. Kali.
bo tu jest mega duży.
Dobra, tu jest.
Patrz, to jest duży.
No.
Masz jeden duży i musisz teraz zbierać duże chyba. Jeden teraz musisz zbierać.
Dobra.
Chyba jakiś koleś pozbył się paparazzi. Możesz już przejść.
Okej. Dzięki.
Dzięki, dziękuję.
Skalmar, dobra.
Pa, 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 pa.
Oho.
Wiem, prawdziwy król karate musi wykazać się kocim refleksem. Czuję, że za moment przyjdzie natchnienie.
Ja tym. Aha, dobra.
Znalazłem parowóz!
Ci ochotnicy
Pączka.
Donata.
pomogą ci w ćwiczeniu refleksu.
No nie, jakiego pączka?
Kiedy któryś będzie udawał, że ucieka, walnij go.
Donata. To nie Donata.
To ich nie zaboli?
Dobra.
To prawnie niemożliwe. W umowach mają zapisane, że nie można ich skrzywdzić.
<laughs> To brzmi logicznie. Zaraz, Patryk nie podpisał umowy.
Co? No dobrze. Więc nie wal go, jak się pojawi. To dobry test na koncentrację. No ruszaj, marnujemy światło reflektorów.
Czy nie mogę Patryka atakować? No dobra, to uważać.
I akcja!
Muszę rozdawać kopy karate ekipie? O, mam nadzieję, że nie zrobię im krzywdy.
Nie, popatrz! Uwielbiają to!
Cóż, dobrze. Kręcenie filmów to bez wątpienia dziwne zajęcie.
No Patryka atakować nie.
Ej, ty musisz...
Nie.
O tak. O, tak. Patryka nie możesz?
Brawo! W ruchu nie jesteś kompletnie do niczego.
Udało się.
A teraz wracaj na ulicę, zaraz zaczną się kolejne zdjęcia próbne.
No.
Jazda!
Okej, jasne.
A możesz
Dotrzyj na następne zdjęcie próbne.
kolejne zdjęcia.
Galaretka to brzuszeczka.
Nie wiem.
To zrobili miliard zdjęć.
No.
Albo to było ich jeden.
Musi całkiem nieźle smakować.
O, dzięki.
Okej. Możemy tak atakować ich cały czas. O, limuzyna. Zwaliła się auto.
Jazda! W tej scenie twój arcywróg
Statuetka.
O tu?
próbował obrabować bank i pozostawił tylko chaos.
O,
No.
Niewinni świadkowie utknęli w ziemi i potrzebują swojego bohatera.
to jest kamera, ale
Wyobraź sobie, że chodzi o ciebie. Uratuj ich, zanim będzie za późno.
Dobra, dobra. Take 5.
Akcja!
Jakiś złoczyńca zasypał ludzi pod gruzami. Kto mógł to zrobić?
To nie ja, SpongeBob, przysięgam!
i teraz się robi
O, dzięki Neptunowi! Nie wątpiłem w ciebie nawet przez sekundę, kumplu.
No halo. Ja muszę iść, ja ci nie wyrobię się bez tego.
Tak się nie wyrobi.
Te dziury wyglądają, jakby wykopało je jakieś zwierzę.
Też coś, niby po co? Żeby schować tam orzeszki na zimę? Bądź poważny, SpongeBob.
A może oni są tutaj uwięzieni?
Hej, jak zdejmiesz ze mnie ten gruz, zostanę twoim najlepszym
No, ile ich jest? 6? Oho.
Dasz mi swój autograf?
przyjacielem.
Dobra, dobra, szybko, szybko.
Zabierz mnie stąd! Muszę iść do domu i obejrzeć Syrenomena. Dziękuję! Mógłbym cię ucałować.
No, jeszcze chwilkę, chwilkę.
Ale może nie teraz.
Dobra, połowa zrobiona, jeszcze kolejne 13, więc no spokojnie.
Hej, dzięki za ratunek! Wrócimy kiedyś do plażu?
Ratunku, proszę! Nic mi nie jest, tylko mi się nudzi! Nie mogę uwierzyć, że mnie uratowałeś!
O, dobra, dobra.
No bo spójrz na siebie!
Teraz muszę tędy.
Ratunku, proszę! Nic mi nie jest, tylko mi się nudzi!
I ostatnia osoba mi została.
Nie mogę uwierzyć, że mnie uratowałeś!
Dobra, więc tutaj będzie ostatnia pewnie.
No bo spójrz na siebie!
Ja myślałam na początku, że nie dam rady. A tu był, dobra.
Telefon.
Udało się.
Coś robić?
Dobra. Trzeba teraz tam iść. Do strefy dla prac. Dla pras.
Ty to masz serce.
On coś mój
No jak mam się tutaj dostać tam?
Tylko ja. Prawda?
Jak ja mam tam pójść? Jak ja mam tam wejść? Oh my God. A dołem, dobra. Okej. I teraz wychodzimy.
Mój geniusz sprawił, że twoje umiejętności stały się znośne.
I jesteśmy, dobra.
A teraz pokaż prasie jakieś pozy karate.
Znośnie. Okej. Kamerę rozwaliłem, a nie macie. Proszę, nie pozwalam wam na nagrywanie mnie. Wow.
Jestem szybki, jestem wredny i dam radę to zrobić.
Ale to fajne ogólnie. Oh my god, ale to było epickie.
Mogę ja pozbierać te kule?
Tak. Dostań się na parking. Ale mamy Sandrę, więc pójdziemy do Sandry.
Patrz to!
Nie wyjeżdżaj mi tu z aktorstwem metodycznym i nie zatracaj się w swojej postaci. Pamiętaj, po co tam jesteś.
Ja chcę te dwa kule.
Żeby zdobyć dla mnie więcej galaretki.
Chyba uratować Sandy.
Tak, oczywiście. I przy okazji uratować swoją przyjaciółkę wiewiórkę.
No widzowie, to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić suba, lajka. Trzymajcie się, nała!
Teraz ja chcę.